Znajdujemy się na targach Warsaw Pack, e, gdzie prezentujemy e, nasze rozwiązanie tak zwany X T S, czyli inteligentny system transportu, pozwalający na uelastycznienie systemów transportowych wewnątrzmaszynowych. E, Od jakiegoś czasu oczywiście obserwujemy wzrost zainteresowania systemy klasyczne oparte o paksy, o, e, o rozwiązania, e, sztywne, dedykowane pod konkretne, e, mechaniczne opakowania, pod konkretne opakowania, stają się coraz mniej popularne ze względu na długie czasy przezbrojeń maszyn, na to, że klienci od producentów wymagają coraz większej elastyczności. X T S w tym momencie się idealnie wpisuje w tego typu rozwiązania, bo my w-, nie potrzebujemy paksów do trzymania opakowań. Dwie karetki, dwa, e, dwa napędy trzymają opakowanie, w związku z tym jest pełna dowolność, e, e, z wykorzystaniem opakowania A czy opakowania B i to jest tylko kwestia zmiany receptury.
Omni trzy D zajmuje się przemysłowym drukiem trzy D. Jesteśmy polskim producentem. Druk trzy D w Polsce się rozwija, jego świadomość również. My staramy się pokazać, w jaki sposób polskie firmy, przedsiębiorstwa mogą wykorzystywać druk. Przede wszystkim mam tu na myśli prototypowanie, części zamienne, y, części finalne lub na przykład modelowanie. Generalnie wydarzenia targowe są zawsze czymś wartością dodaną do, dla naszej działalności. Wykorzystujemy tego typu wydarzenia do nawiązania kontaktów biznesowych, do uświadamiania użytkowników firmy końcowe, które jeszcze nie do końca są uświadomione w druku trzy D. Jak najbardziej myślę, że takie wydarzenia dają nam możliwość rozwoju jako firma, e, i także spełnienia potrzeb klientów.
Produkcja opakowań, branża opakowań jest dość specyficzna, wymagająca. Jeśli chodzi o systemy pomiarowe, te wymagania dotyczą głównie pomiarów w trybie ciągłym, czyli bezpośrednio w linii produkcyjnej, więc tutaj są wymagania, jeśli chodzi o duże prędkości, częstotliwości próbkowania pomiarów. Dlatego też jesteśmy z ofertą tutaj głównie czujników etykiet. Są to czujniki precyzyjne amerykańskiej firmy Lion Precision, które są w stanie kontrolować etykiety praktycznie z każdego rodzaju materiału. Coraz częściej wymagania są stawiane produktom i ich kontroli bezpośrednio w linii produkcyjnej. Dlatego tutaj branża pomiarowa się dość mocno rozwija i musi się rozwijać, odpowiadając na, na potrzeby przemysłu. Jeśli chodzi o kontrolę bezpośrednio w linii produkcyjnej, muszą być to pomiary szybkie, naj, najchętniej bezstykowe i y, dokładne.
Jesteśmy na tych targach po raz czwarty, od samego początku edycji tych targów. Robimy linie zrobotyzowane, coraz więcej urządzeń, w których instalujemy roboty zarówno do podawania opakowań na linie nasze konfekcjonujące, jak i podawania zamknięć. Coraz więcej urządzeń zrobotyzowanych stosujemy w naszych rozwiązaniach. Tutaj na tych targach przedstawiamy urządzenie do automatycznego wkładania różnych kształtów opakowań na linię. Dzięki zastosowaniu robotów mamy uniwersalność. My produkujemy linie uniwersalne pod różne kształty butelek, pod różne zamknięcia i możemy to wykonać tylko i wyłącznie dzięki temu, że stosujemy roboty. Do tej pory była to praca ręczna. W tej chwili dzięki temu, że stosujemy urządzenia zrobotyzowane i odpowiedni system wizyjny, możemy stosować urządzenia zrobotyzowane do wydajności od dwudziestu do stu sztuk na minutę.